Cześć, dzisiaj kolejny odcinek, jak ja to robię. Dzisiaj pokażę Wam szybkie zaznaczanie. Inaczej pędzel zaznaczania, niektórzy mówią. Więc zaczynamy. Przechodzimy do rzeczy. Dobra. I tak, przygotowałem 4 zdjęcia dla Was. Coś takiego tutaj na przykład. Wchodzimy, mamy ten szybkie zaznaczanie. I cały pic polega na tym, poczekajcie sobie, ja tylko sobie jeszcze zdjęcia, wszystkie zdjęcia sobie jeszcze zrobię, zresteryzuję, ok. I pierwsze zdjęcie mamy. I mamy coś takiego tutaj jak zaznacz temat, opcję. To sobie wchodzimy tutaj i on teraz sobie przetwarza. I widzicie, tu zaznaczył nawet dobrze i teraz sobie możemy tym narzędzie na przykład tutaj dopracować troszeczkę jeszcze to tło. Ok, tutaj ja to zdjęcie zostawię w spokoju. Weźmiemy sobie takie zdjęcie, bo tamto jest trawa, inne rzeczy, tam było trzeba popracować, ale żebyście zobaczyli, jak to wygląda w praktyce. Mamy tutaj takie zdjęcie. Ja je wziąłem z tego powodu, że tu mamy szkło, napój z boku, ciemniejsze tło, różne takie warunki. Szybko zaznaczenie, szybkie sobie bierzemy i tak. O, bardzo fajnie wzięło, wystarczy troszeczkę popracować nad tym zdjęciem. Dobrze, ale teraz wchodzimy tutaj w taką opcję i widzimy dokładnie, gdzie co jeszcze można było poprawić. I tutaj już działamy na zasadzie maski, minusik. Dokładnie możemy tutaj sobie poprawić. Ogólnie jest nieźle. I teraz, żeby sobie to jakby zapisać, to proponuję nowa warstwa z maską warstw. Tak. I jest o tyle to fajne, że możemy sobie korygować teraz białym, czarnym kolorem, poprawić, wymaskować niektóre rzeczy, na przykład tak jak tutaj zostało. Tego nie zauważyłem, to teraz sobie biorę, przełączam, biorę zwykły pędzel i mogę to sobie tutaj kawałek jeszcze regału wymaskować, o mniej więcej.
Ok, tutaj się widzę, że nie zaznaczyłem dobrze. Kolejna rzecz. Mogę teraz tutaj dopracować ten kawałek tutaj, odkryć, jak widzicie. Dlatego polecam robić to na masce. O, widzicie? O takich rzeczach właśnie mówię, że możemy sobie teraz to dopracować. Wszystko. Dobra, to tak mniej więcej wiecie, o co chodzi. Dobrze, sprawdźmy sobie teraz to na takim przykładzie. Tu już mi chodzi tylko o zaznaczenie, jak tutaj to się wyodrębni. O, i zobaczcie, tutaj bardzo ładnie to zrobiło. W ten sposób wyodrębniło, więc tu wystarczy faktycznie wejść tutaj, jeszcze skorygować. Super. Bierzemy tak samo maskę warstwy, nową warstwę i mamy wyodrębnioną sylwetkę. Czy mamy lepiej zdjęcie zrobione, czy lepiej oświetlone, tym to jest łatwiej. I kolejny przykład. Tutaj sobie wchodzimy. Myślę, że tu będzie super. Bardzo fajnie to jest zaostrzone, jeszcze tylko dla pokazania. Szybciutko. Wejdziemy tutaj, o, i mamy wyciętą postać. Nie było włosów, nic, elegancko i jest to wszystko wycięte. Niestety mi się grupa zrobiła, ale to jest nieważne. Bierzemy te i zobaczcie teraz, że to się bardzo ładnie wszystko wycięło. Oczywiście to jest powiększone teraz to zdjęcie, to już jest trochę, się robi pikseloza, ale to nie o to chodzi. Chciałem, żebyście zobaczyć, że jest dokładnie wyostrzone. Teraz ostatni test. Przygotowałem tu takie zdjęcie dla Was, żeby sprawdzić, jak sobie poradzić z tą moją zajebistą bródką. Już momencik. I teraz tak, jak sobie zaznaczymy, zrobimy zaznaczenie, chwilę przetwarzam. No właśnie. Tu tą bródkę mi odciął. Tu trzeba się troszeczkę bardziej pobawić. Jak widzicie, no życie nie jest idealne. Tak mam gęstą bródkę, że go nie widzę i nie zaznaczył. Tylko to chciałem wam pokazać. Tu jest wszystko elegancko, nie ma z tym problemu. Prawdopodobnie bym tło zmienił na szare i tutaj sobie dodatkowo jeszcze tą bródkę dodał w jakiś tam sposób, to ją obrobił innymi narzędziami, innymi metodami. Było trzeba dłużej przy tym posiedzieć. Widzicie, to jest proste, przydatne narzędzie. Myślę, że dużo ułatwi Wam pracę ta metoda. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Na razie. Cześć Wam.